Cześć, siemano, witam was w kolejnym odcinku i w pierwszym odcinku na kanale. No, tutaj będziemy mieli w tle grę, a informacje o kanale oczywiście będą. Filmy będą w weekendy lub co tydzień będę coś wrzucał. Akurat na zapas nie mam za dużo nagranych. To jest krótki filmik, ale też nie taki zły. Dobra, miałem przecież zabrać z tego samochodu silnik. Nie wiem, czy mi się to uda. Tu będzie właśnie z tym problem. Tam ktoś mi chodzi. Czy uda mi się tego czegoś pozbyć? Oki, może wymontuję ten silnik. Lepiej, żebym go spróbował wymontować. O nie, to nie pójdzie. Nie, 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 nie uda się pozbyć tych. O, już poszedł silnik. Silnik jest zepsuty. Ale jeszcze może go upchniemy. Wystarczy go tylko wymontować, a na razie nie idzie nic. Jaka jest szansa, że mogę sobie podwyższyć siłę? Minimalna. A jeśli teraz zrobię na przykład tak, to nic. Plusa nie będę wciskać, bo to i tak nic nie da. To też nie. To co ja mam kursa wcisnąć? Nie wiem. Później sobie kontrolki przeczytam. Dawno już w tą grę nie grałem. Dobra, przewrócimy go na drugą stronę oczywiście. Przewrócimy go na drugą stronę. Ale nie wiem, czy mi się to uda, bo ta gra jest czasem nawet i ciężka do ogarnięcia tego wszystkiego kursa. Teraz musiałem pchnąć. Kursa, nie chcę się to przerzucić. No, teraz poszedł. Po pierwsze, muszę pozbyć się jakoś zawieszenia tylnego. Jak ja to zrobię, to ja nie wiem.
Bo one niby ma być rozmontowane. Dobra, po pierwsze postaram się pozbyć tych tutaj uchwytów. To właściwie mi nic nie da. A muszę się silnika przecież też pozbyć. To jedziemy z tym śledziem. Jak w ogóle gdzie jest mój Lanos, nie wiem. O, jutro live! W sobotę będzie live. Donaty będą umieszczone w opisie tego filmu nawet i może. Po prostu radzę no, donatować, bo wiecie, no, czasem się to przyda. I to donatowanie mnie, i subowanie, i lajkowanie mnie po prostu do działania motywuje. Więc my się widzimy w następnym odcinku i... No i to raczej już wszystko na dzisiaj. I żegnamy się!